Kolejny punkt. Zaopiniowanie projektu uchwały w sprawie wyrażenia woli udzielenia pomocy finansowej powiatowi kędzierzyńsko-kozielskiemu w zakresie prowadzenia Zespołu Szkół Nr 3 w Kędzierzynie-Koźlu w 2011 roku. Jak Państwo wiecie z dokumentu, jest to kwestia 30 tysięcy. Co roku przekazujemy na ten punkt, który... Dziękuję, panie dyrektorze. Na ten punkt konsultacyjny uczelni w Sławięcicach. Czy ktoś chciał zabrać głos w tej kwestii? Proszę bardzo, pan Adam Sadłowski.
Ja mam pytanie, na co te 30 tysięcy zostanie wydane? Tak, jeśli można w dwóch zdaniach.
Jest od lat porozumienie między powiatem, który prowadzi ten punkt, a naszym miastem, że my do kosztów obsługi tego punktu, a przecież tam trzeba i ogrzać, i sprzątać, i jakieś inne czynności podejmować, dołączamy się równorzędną kwotą.
No to tu było uzasadnienie.
Kiedyś to było 25 tysięcy, teraz jest 30.
No rośnie, rośnie. No dobra, okej.
Czy jeszcze ktoś chciał zabrać głos? Nie widzę. Kto z Państwa jest za przyjęciem takiego stanowiska? Dziękuję bardzo. Jednogłośnie dla formalności. Czy jest ktoś przeciwny? Nie widzę. Ktoś się wstrzymał? Również nie widzę.